Jak zawodnicy przed dużą walką są dla siebie przemili, to wszyscy myślą, że to sympatia. Ja myślę, że to raczej strach.
Jest jedna osoba, która darzy mnie ogromną dawką nienawiści. W sumie to są, jest dwóch community kontrybutorów, którzy mnie po prostu nienawidzą. Jak
Idź kurwa, przemyśl to. Ale mnie wkurwiłeś teraz. Ale mnie wkurwiłeś teraz.
Odnoszę wrażenie, że jest to najdłużej wyczekiwana walka w historii polskiego M M A i ich drogi zmierzają ku temu, aby w końcu stanąć twarzą w twarz i zakończyć tą grę o tron.
są dwie osoby takie wśród community kontrybutorów, że po prostu no, nienawidzą mnie, wszystko co powiem, przekręcają swoim widzom, żeby to obrócić, że ja jestem winny, nawet jeśli doskonale wiedzą, że, że ja jestem winny.
To będzie walka, która przejdzie do historii. Dwóch kolosów, dwóch wielkich.
Jebany gamoniu, myślałeś kurwa, że ze mną wygrasz? Ja pierdolę, ze mną nie wygrasz. Jestem kurwa najlepszy, najlepszy.
W tej branży tak się usypia czujność, a nie okazuje uznanie.
Ktoś mnie nie lubi, no okej, no.
Ty robisz regularnie pięć sześć tysięcy, dlatego widziałem, że ostatnio udało ci się przebić barierę dwóch tysięcy W N-ów, więc gratulacje dla ciebie.
Ja lubię łagodzić konflikt, nawet jeżeli ktoś miał taki czas, że nie wiem, nie lubił mnie bardzo.